Znalazłem trzy. Zobaczymy, co to. Może do pary on jest. Wreszcie któreś. Niedawno, znaczy niedaleko tutaj gdzieś, gdzieś tamte znalazłem. Ale to chyba nie jest pary żadnej. No jest sztuka jakaś. Nie, do pary chyba to będzie ten. Coś tak mi się wydaje, że to będzie tego czternastaka. Na sto procent. Ojej. Pewnie tamten też taki był nieduży. Świeżutki. Tamten czternastaczek, a ten <laughs> dwunastak. Nieregularny. Byczek. Ładny, dobra.